Siemaneczko widzowie, witam na kolejnym odcinku z Dyszki do Kosy na Casehugu i jak co odcinek możecie mi wygrywać skiny. Dzisiaj wygrane są dwie eski botnisty, co trzeba zrobić, żeby zgarnąć jedną z nich: łapka w górę, subik, komentarz i oczywiście kodzik ELzard musi być wpisany z kodzikiem ELzard, dolar na start i 20% przy każdej wpłacie. Powiem, jakie komentarze trzeba napisać. Dodatkowo tutaj mamy jeszcze 6 giveaway, co do ładowania z moim kodzikiem za minimum 2 dolarki wbijacie do każdego z tych konkursów. Linka będzie w opisie, macie free case'y, macie tutaj dużo bitewek, case battle, eventy i nie tylko, więc dużo ciekawych rzeczy. A my co, widzu? Lecimy. Robimy sobie dzisiaj od dyszki do kosy i chyba po prostu spróbujemy z tej nowej skrzynki Elixir na 4 osoby. Niech się dzieje. I no co? Let's go, tak? Próbujmy, próbujmy wygrywać swoich sił. Może też tutaj levelować swoje konto, też jest bardzo spoko. Bardzo się podobają te nowe eventowe skrzynki, zajebiście wyglądają. O, eliksirek, dawaj. No dobra, te gloves to by bardziej mi się działy, ale jest tak najbardziej fajny dropik, bardziej co mi się podoba. Ty, no mamy prawie 12 dolców. Możemy sobie coś tutaj przyotworzyć. Ty, no coś takiego możemy sobie pyknąć. Ja to biorę, ja to biorę. Trzy osoby, lecimy. No i mam nadzieję, że znowu wygramy i że tutaj wlecimy grubo. Lecimy grubo, więc używajcie widzowie kodziku ELzard, żeby wygrywać skiki, to jest wymagane. A jaki trzeba napisać komentarzyk? O komentarzu trzeba napisać super spacja event. To trzeba napisać, żeby zgarnąć jednego z tych skinków, bo są dwa dzisiaj do zgarnięcia. Dobra, okej, no zobaczmy. Uj, chyba mamy kosę, a nie, to takie tanie. Albo to Battle Skirt, dobra. Myślałem, o, jeszcze raz, jeszcze raz. No i pan Stes też dropnął. Ale mamy to, on nas nie zatrzyma. Mamy to i widzowie, 52 dolary. My zaczynaliśmy z 10 zł, tylko chcę przypomnieć. Mamy 52 dolce, czy ja tutaj coś dużo muszę mówić? Kosa, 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 kosa. 52 dolce, no z tego możemy się naprawdę fajnie już zabawić. W ogóle co ja klikam? Lecimy w dół, co ja w ogóle klikam tutaj? Chyba że po prostu walimy jakiś turbo, albo kosmo, ta nowa skrzynka i coś za 2 dolary, no jak... Czemu nie? Niech będzie. Restricted, pyk. Trzy osoby i jazda. Mam nadzieję, że jeszcze raz wejdzie i robimy tutaj łatwą koseczkę, nie? Fajnie by było, fajnie by było. No, dajmy tutaj bocika, żeby ktoś wbił. I jedziemy, jazda, jazda w drugą stronę. Czy coś tutaj poleci, czy coś tutaj poleci? No ja trzymam kciuki, trzymam kciuki. No, no, no niestety, ta pierwsza skrzynka nam nie oddała. No ale cóż, no my się nie poddajemy. Spróbujemy jeszcze raz. Może tym razem weźmy sobie te dwie tanie skrzyneczki. Liquid Luck, ale bardzo ładne run przed chwilą w ogóle, nie? I dorzućmy sobie jakiegoś milspeczka i spróbujmy na cztery osoby, a co tam? Underdoga może dawajcie, spróbujemy. I jazda, jazda. Lecimy z tym. Pierwsze tutaj losowanie. Oj, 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 ale dobrze, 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 co ja gadam. Ja mam underdoga tutaj gram. Dobrze. Jeszcze bot i bot buła. Nie coś mocnego dropnął.
No właśnie, bo ja tutaj też dosyć dobry drop dopłem. O ty. Na życzenie? Na życzenie i wygrywamy. Ty, czyżby mamy to? Czyżby mamy to? Ej, widzowie, mamy to! 15 dolców, ale dzisiaj jest czutka. Powiem wam, że dzisiaj mam taką czutkę, że no po miliony można lecieć. 15 dolców, może tak, tak. I coś innego sobie weźmy. Coś za jakieś 3 dolce, może dwa tungtungi. Dwa tungtungi. Nie wiem, czy mówiłem, widzę komentarz, ale nie mówiłem. Jaki trzeba napisać komentarz? A, trzeba napisać, a, mówiłem chyba, eliksir, nie? Eliksir trzeba napisać komentarz. Żeby wygrać skina, lecimy trzy osoby, lecimy bitwę klasyczną. Dodajmy tutaj bociki i let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Uj, dobry, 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 dobry drop. Ale chcemy takich więcej, chcemy takich więcej. Okej, Mak. Prowadzimy, lekko, bo lekko, ale prowadzenie to prowadzenie, pamiętajmy. Uj, dobra, ej, jest dobrze, bardzo dobrze. No widzowie, dzisiaj nam to oddaje. Dzisiaj jeszcze koronka z Tungtunga. No jak tu nie uwielbiać Tungtunga? No, dropi jak złe. Dropi jak złe dzisiaj. Okej. I jeszcze jedna skrzynka. Jest dobrze, jest dobrze. 41 dolców, powiem wam. Kolejny przekozacki run. No dzisiaj jakie są runy w ogóle, no. Może jakieś 3 skrzynki po 10 dolców, co wy na to? O ta, a czy 4, w sumie 4, mamy 41 dolców. Coś takiego. Niech będzie to, niech będzie AWP, niech będzie Nightmare. I niech będzie coś za 8 powinniśmy otworzyć. Ja to. No i let's go. Trzy osoby tak samo. Albo wejdzie, albo nie. No cóż, no spróbujmy, no spróbujmy. Oj, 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 tutaj nie weszło, tutaj wszystkim chujowo poleciało. Lecimy dalej. O Jezu, to jest dużo, dużo chyba szczęść pod procenty, wiecie? Niestety, znaczy szczęść, skrzynek, szczęść pod procenty, co ja gadam. Co? Oj, prawie kosa tam była. No, mamy ładne prowadzenie, ale jeszcze by się przydało podbić. Czy to tak 51 dolców, to mamy awans, mamy awans. I po prostu wiecie co, damy sobie skrzynkę za 51 dolców, wiecie? Ty, idealnie. Pyk, pyk. Underdog, lecimy. Oby im siadły przekozackie skiny, jakaś kostka najlepiej Aminie. <laughs> Lecimy. No i baja. Nie, tak! No i widzowie, mamy zajebistą kostkę zrobioną. Link do strony w opisie. Strzelcie subika, trzymajcie się. Cześć, cześć.